No śmierdzi. Wchodzimy do kolejnego domu.
Takim kałem.
Jeszcze jest tu ta pozostałość takiego pewnego domu, który tu był, ale nie ma, bo się palił i zawalił się.
Pozostałość tego domu fajnego. Ale jebie.
Ale jak?
Ale gówno to menelskie, nie?
O, żeż, kurwa, czekajcie. Muszę to sfilmować.
O, żeż kurwa.
Co tam jest?
Mm.
A tutaj, a co napis? Patryk.
Tak?
E, Wiecie co, jak to tak śmierdzi, to ja nie chcę
Patryk Głowa, ty. Masz.
Pokaż.
tutaj chodzić.
Ty rzeczywiście.
Patryk Głowa.
Ej, ponad to, ponad to.
Aha.
Jaki zajebisty, kurwa. Ej, ja to biorę.
Kurtka.
Patryk.
Ty rzeczywiście.
Biorę to.
Weź, to jest jakiś menel w tym łaził, nie dotykaj tego, to może być wszy jakieś czy inne gówno.
Nie, weź to kurwa.
Weź, nie, nie dotykaj
Wywal to.
Już.
takich rzeczy.
O, zostaw. O, jakieś buty, nie buty.
Dobra, już aż tak nie jebie w tym domu.
Czekajcie, tu są drzwi. O, może tu wejść.
Ja bym lepiej nie chodził.
Aha. Właśnie, że, że lepiej nie.
Patrzcie za siebie, gdyby co. Za siebie patrzcie.
Patrzcie za siebie, właśnie, czy nikt z tyłu nie idzie.
Nie jak to będziemy na lecisko.
Wiecie,
E, pusto, czysto, ale... Czy pierwszy...
No to ładnie tutaj w tym mieście.
ja się brzydzę szczerze.
Ty, a czujecie coś?
O chuj, zjebało.
Nie, dobra, ja się brzydzę.
O.
Pana to. W kartę chyba kurwa grali.
Aha. To ale czujesz takie gryzące coś?
O chuj.
Ej.
No takim menelem jebie.
Mhm, dokładnie tak. Ale masakrycznie, tu pewnie menel jacyś śpią. Mieszkają, dobra.
Tam jeszcze jedno pomieszczenie jest.
Okej, okay, idziemy następny.
No idź, idź.
Fu. Taki, taki gryzący smród.
Weźcie, chodźcie, bo to aż obrzydliwe.
No tak.
Tam, tam.
Tak, jest. O, o. Nie, wiecie co? Nic tu raczej nie ma. Nie, to jest schowek jakiś, nie warto, nic tam nie ma. O, dobra, dobra, idziemy stąd.
Spokojnie, to ja.
Chodź.
Fu.
Marchewki zgniłe.
Obrzydliwe. O. O.
Rodzina.
Nie no, ale to i fajne, kurwa.
O. No śmieszne to nie było. O. O.
No nie dziwię się.
O.
Ja, ja, weźcie, kurde.
Buda psa. Ty może tam pies martwy leży.
Weźcie, chodźcie.
Nie, weź.
Maciek dzwoni.
To jest ta jakaś psia buda. Ty, ale to jest zamknięte, ty może by sprawdzić, co tam jest.
Aż ohydne to jest. Nie, weź, bo tam nie wiadomo co, jakieś menele, coś nie wiem.
Nie?
Może tu pies zdechuje. No gdzie wy jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie, nic nie ma.
Dobra. Nie, nic tam nie ma.
No.
Ty, latarki.
Nie.
Dobra. Dobra.
Siema Kipsta, powiedz mu to.
Nie ma.
Dobra, wychodzimy stąd.
No to za ile będziesz na
Ty, tu jest jeszcze jedno. Ty widziałem?
Uff, już lepsze to powietrze teraz.
Dobra. Spoko. Tak kiedyś idziemy na zupówkę. Kiedyś idziemy na zupówkę. Dobra, to siema.
Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku.
O.